Kosecki rozjeżdża Yamala. W Polsce grałby w drugiej lidze. Dokładnie to padło w programie na kanale sportowym. Yamal triumfujący w Barcelonie, wygrywający Euro i wchodzący do pierwszej jedenastki w wieku szesnastu lat, a według Koseckiego moralna porażka, w Polsce by go nie było. Ta wypowiedź zaburza obraz świata, który znamy. Sprawdź, dlaczego były reprezentant nie oszczędził legendy Barki. Lamine Yamal, osiemnastoletni geniusz F C Barcelony, jest na ustach świata faworyt do Złotej Piłki dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ale Roman Kosecki, legenda polskiej piłki, rzuca bombę na kanale sportowym. Wiecie, gdzie grałby w tej chwili Lamine Yamal, gdyby był w Polsce? Grałby teraz w drugiej lidze, bo musiałby się tam ograć. Później musiałby się ograć w I lidze. To złoto, bo Kosecki nie gryzie się w język Yamal, który w wieku szesnastu lat przebojem wdarł się do Barki, debiut w kwietniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego versus Betis, piętnastu lat i dwustu dziewięćdziesięciu dni. W Polsce? Przepadłby? W sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwa tysiące dwudziestym piątym Yamal to lider Blaugrany, piętnaście goli, osiemnaście asyst w La Liga, dziewięćdziesiąt procent skuteczności dryblingów, trzy i pięć dziesiątych kluczowego podania na mecz. Triumfator Euro dwa tysiące dwudziesty czwarty rok z Hiszpanią, gol w półfinale versus Francja, asysta w finale versus Anglia, dwa jeden, faworyt do złotej piłki obok Haalanda i Bellinghama, Małpka France Football, dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Yamal ma trzydzieści pięć procent szans na złotą piłkę. Ale Kosecki? Widzi dramat, w Polsce talent by zginął. Małpka Sport znak podkreślenia T V P kropka P L na X, dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, emotikon smutek Kosecki ma rację, system zabija talenty. Małpka Legianet kontruje, Yamal by przebił ekstraklasę w wieku piętnastu lat. To paliwo, bo słowa Koseckiego wywołują burzę. Dlaczego Kosecki tak ostro? Porównuje Yamala do Władysława Lubańskiego, który w wieku szesnastu lat grał w Górniku Zabrze i kadrze Polski, debiut w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku, siedemnaście lat, czterdzieści osiem goli w kadrze. Kosecki mówi, potem, jakby był czas na ekstraklasę, to powiedzieliby, że jest za stary. Jak w Hiszpanii dobrze gra, to po prostu gra. Lubański też dobrze grał w wieku szesnastu do siedemnastu lat i występował. To złoto, bo Kosecki punktuje system. W Polsce młodzi muszą ograć się w drugiej lidze, na przykład Dominik Marczuk, dwadzieścia jeden lat, dopiero w dwa tysiące dwudziestym piątym roku przebił się w Jagiellonii, a w Hiszpanii? Yamal w wieku piętnastu lat trenował z pierwszym zespołem Barki, w szesnastu grał w podstawowej jedenastce. Małpka Mundo Deportivo, dwudziestego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, emotikon smutek Yamal to fenomen, osiemnaście goli i dwadzieścia asyst w dwa tysiące dwudziestym czwartym dwa tysiące dwudziestym piątym.
W Polsce? Kosecki widzi dramat, brak zaufania do młodych, biurokracja, trenerzy boją się stawiać na nastolatków. Małpka weszło kropka com, dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, emotikon smutek. Kosecki mówi prawdę, w ekstraklasie talent Yamala by zginął. To skarb, bo porównanie do Lubańskiego to apel o zmianę, Polska musi uczyć się od Barki, gdzie Flick dał Yamalowi wolność, cztery trzy trzy, Yamal na prawym skrzydle, dziewięćdziesiąt pięć procent minut w La Liga. To paliwo, bo kibice dyskutują, czy system zabija talenty? Dlaczego Yamal to fenomen? W dwa tysiące dwudziestym piątym to lider Barki, osiemnaście lat, a już trzydzieści pięć goli i czterdzieści asyst w karierze klubowej, osiemdziesiąt meczów, dziesięć goli w kadrze Hiszpanii, dwadzieścia meczów. Euro dwa tysiące dwudziesty czwarty rok? M V P młodych, gol i cztery asysty. Małpka Barca Times, dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, emotikon smutek. Yamal to przyszłość futbolu, Messi dwa kropka zero. Kosecki, choć krytykuje Polskę, chwali system Hiszpanii. W La Masii Yamal rozwijał się od siódmego roku życia, w piętnastu lat trenował z seniorami, w szesnastu grał w Lidze Mistrzów. W Polsce? Brak akademii na poziomie La Masii, trenerzy stawiają na weteranów, na przykład Wszołek, trzydzieści trzy lata, wraca do kadry Urbana, Małpka Meczyki, dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To złoto, bo Kosecki pokazuje problem. Polska piłka potrzebuje rewolucji, by talenty jak Yamal nie grały w drugiej lidze. Małpka U E Poland, dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, emotikon smutek. Kosecki ma rację, u nas osiemnaście latek to za młody, w Barki to gwiazda. To skarb, bo Yamal, faworyt do złotej piłki, pokazuje, co tracimy. Polska, z Urbanem i Zielińskim jako kapitanem, Małpka Super Express, dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, musi zmienić podejście do młodych. Ale czy Kosecki ma rację? Nie wszyscy się zgadzają. Małpka Katowicki Sport, dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, emotikon smutek. Yamal w Polsce by się przebił, mamy talenty jak Kozłowski czy Zalewski. Małpka L znak podkreślenia Grabowski kontruje. Kosecki przesadza, ale system w ekstraklasie zabija młodych. Ryzyko? Krytyka Koseckiego może zniechęcić kluby do inwestowania w Akademię. Legia, Lech czy Jagiellonia mają talenty, na przykład Marczuk, trzy gole w eliminacjach L dwa tysiące dwudziesty piąty rok, ale brak im odwagi Barki.
Kontrowersje? Małpka Rokiokafor, dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, emotikon smutek Kosecki obraża ekstraklasę, Yamal by rozbił i ligę w wieku szesnastu lat. To złoto, bo debata o systemie to klucz, Polska potrzebuje La Masii, a Urban musi stawiać na młodych, na przykład Oskar Repkę, dwadzieścia lat, kandydat do kadry, Małpka Meczyki, dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Kosecki wywołuje burzę, ale czy zmieni polską piłkę? To paliwo, bo fani dyskutują o talentach. Kosecki ma rację, system w Polsce zabija talenty, a Yamal to dowód. Osiemnastolatek walczy o złotą piłkę, prowadzi Barcę do La Liga i L M, a w Polsce? Grałby w drugiej lidze. Urban, z radami na wałki, Małpka W P Sportowe Fakty, dwudziestego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, musi zmienić podejście. Polska potrzebuje młodych gwiazd na Holandię i Finlandię, czwartego września i siódmego września. Od krytyki Koseckiego po chwałę Yamala to podróż od dramatu systemu do marzenia o M S dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Małpka piłka nożna znak podkreślenia P L, dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, emotikon smutek Kosecki budzi polską piłkę. To skarb, bo Polska może się uczyć od Hiszpanii. Yamal w Polsce przepadłby w drugiej lidze. Polska musi zmienić system, by talenty błyszczały. Kibice, to bomba, subskrybuj, lajkuj, komentuj. Yamal w Ekstraklasie przebiłby się czy nie? Orły, do boju, złoto jest nasze. Cześć, kibice. Kosecki miażdży system, Yamal w drugiej lidze? Czy Polska marnuje talenty? Piszcie w komentarzach, co myślicie o słowach legendy. Subskrybujcie na więcej szoków piłkarskich.